Moje nazwisko Georg Garbowski, ja jestem mistrzem w zawodzie bioenergoterapeuta i naturopata. Dziś będę przeprowadzał terapię z zestawem kamertonów bioelementy, ale będę miał oprócz zestawu kamertonów jeszcze wahadła z substancjami poszczególnych mikro, makroelementów. Oczywiście użyję do dzisiejszej pracy płytę z serii Uzdrawianie. Dostarcza przez pokarm, przez owoce, przez mikro, makroelementy, suplementy diety, różne substancje, które organizm ma, gdzieś tam przechowuje w rezerwach. My chcemy uaktywnić te wszelkie rezerwy, które już w organizmie się znajdują. <clears throat> No i ja polecam zastosowanie całego zestawu, nie tylko wyrywczo, na przykład jeśli ktoś powie, no ja w sumie mam tylko problem jod, magnez i może krzem, to może ja bym tylko to chciał. Nie w ten sposób. Zawsze dostarczamy, wysyłamy <clears throat> wibracje wszystkich kamertonów i wszystkich wahadeł, a to organizm decyduje, co on tam u siebie uaktywni i jaki my tam potencjał, co my tam u siebie już mamy i co z tym może organizm zrobić i co organizm sam zadecyduje. <clears throat> Jeśli chodzi o listę, jakie pierwiastki mamy tutaj, to mamy selen, molibden, potas, wapń, chrom, mangan, żelazo, jod, miedź, fosfor, cynk, sód, siarka, magnez, złoto, srebro, krzem i platyna. I to jest cała lista mikropierwiastków, które udowodniła amerykański naukowiec dr Barbara Hero. Ona przepuszczała dźwięki przez poszczególne pierwiastki i te częstotliwości są podane. Też można je zobaczyć w dziale bioelementy u mnie na stronie na uzdrawianiekamertonami.pl. Tam jest link oczywiście do naukowca, który te częstotliwości obliczył. Całą terapię oczywiście rozpoczynamy od muzyki numer 1 i tutaj zaczynamy od selen. I na początku przed każdą terapią oczywiście oczyścimy pole energetyczne aury, aktywujemy zestaw kamertonów Energia 1 i tutaj kamerton 1, o kamerton 2 i o kamerton 3. Wtedy powstaje właśnie ten interwał, który jest potrzebny do oczyszczenia pola aury. Po oczyszczeniu, przygotowaniu do terapii, podenergetyzowaniu, oczywiście uaktywniamy Po kolei kamerton. Oczywiście cała lista jest już tutaj ułożona. Muzykę włączamy na utwór numer 1. Już teraz według listy. Teraz już gdy przygotujemy wszystkie kamertony, one oczywiście mają na sobie numerki, jedynka, selen, częstotliwość, wszystko jest dokładnie tak zrobione jak na płycie, czyli po prostu otwierając płytę mamy listę wszystkich pierwiastków. No i oczywiście jeśli ustawimy wszystkie kamertony w odpowiedniej kolejności, nic nie musimy w czasie terapii szukać. Dokładnie to samo jest z wahadłami. Aktywujemy kamerton i dajemy go do słuchania z lewej, nad głową, z prawej strony, takimi ruchami falowymi. Idziemy wzdłuż całego ciała. Oczywiście aktywujemy po 4 razy, ale my sobie tutaj w celach szkoleniowych tylko po 2 razy zrobimy. I teraz kładąc kamerton, następny kamerton numer 2 odsuwamy troszkę do tyłu, tak żeby potem wiedzieć, który kamerton następnie wziąć jako następny. I to samo robimy z wahadłem. Oczywiście wahadła są dokładnie, mają w sobie te mikropierwiastki, które są tutaj w kamertonach. Przed użyciem wahadła odpromieniowujemy i dajemy takie polecenie na wysokości splotu słonecznego. Przekaż tyle uzdrawiających substancji zawartych w wahadle. Dla poprawienia stanu zdrowia uzupełnij substancje zdrowia, wylecz, wzmocnij daną zawartość danego pierwiastka. I gdy wahadło wykonuje ruchy obrotowe w prawo, wtedy możemy taką linią do przodu i do tyłu pojechać i po prostu wahadło nasyci właśnie tymi substancjami. Jeśli stanie w miejscu, to znaczy, że organizm pobrał tyle substancji, ile potrzebuje. Kładziemy wahadło numer 1 i przesuwamy do przodu wahadło numer 2, tak aby tego wahadła potem już nie szukać i żeby nie koncentrować się, który kamerton, które wahadło musimy brać. Zmieniamy utwór na numer 2 i podobnie aktywujemy z lewej, z prawej strony, przechodzimy nad mózgiem, aby uaktywnić wszystkie ośrodki w korze mózgowej i takimi ruchami falowymi po 4 uaktywnieniach kładziemy kamerton i następnie przesuwamy do tyłu kamerton numer 3 i to samo jest z wahadłem. Odpromieniowujemy i na wysokości splotu słonecznego. Oczywiście te krótkie nasze polecenie trzeba zawsze wysłać tak, aby wahadło wiedziało, co my od niego chcemy. Przesuwamy do przodu wahadło numer 3 i zmieniamy muzykę.
Wahadło numer 3 to potas i oczywiście po kamertonie wysyłamy substancje z wahadła, czyli zaczęliśmy od selenu, molibden, teraz mamy potas. Utwór numer 4 to wapń. Utwór numer 5 to chrom. I wysyłamy substancję z wahadła. Utwór numer 6 to mangan. Oczywiście wibracje z kamertonu wysyłamy zawsze na całe ciało, nie tylko do słuchania z lewej i prawej, ale wysyłamy, wysyłając częstotliwości z kamertonu na całości organizmu, po prostu badając krew z palca i patrząc się pod mikroskopem, cóż tam się dzieje, no to wychodzi na to, że układ komórkowy poprawia się bardziej, no i jeśli byśmy tylko dali do tego do słuchania z lewej i z prawej strony, to tam się nie za dużo dzieje, a wysyłając na całe ciało, to już coś się dzieje innego. Możemy to udowodnić, że taka terapia poprawia układ komórkowy krwi. Badając krew z palca i patrząc się pod mikroskopem, cóż tam się później po takiej terapii będzie działo. Utwór numer 7 to żelazo i wahadło z substancjami żelaza. Utwór numer 8 to jod.
Utwór numer 9 to miedź. Zawsze przesuwamy następne wahadło do przodu, tak aby już nie szukać, nie liczyć, które wahadło używamy jako następne. Utwór numer 9, 10 to fosfor i cynk, czyli tu mamy <clears throat> dwa pierwiastki o tej samej częstotliwości, dlatego jest to zaznaczone fosfor i cynk. Utwór numer 10. Utwór numer 11 to sód i wahadło z substancjami sód. Utwór numer 12 to siarka. Następnie wahadło z substancją siarka. Utwór numer 13 to magnez. Utwór numer 14 to złoto.
Oczywiście czasami <clears throat> mamy pytania, dlaczego akurat te pierwiastki, a nie inne, jest wiele innych też potrzebnych. No, ja tutaj skupiłem się na pierwiastkach, które są podane, które są obliczone, które są udowodnione. No i dlatego akurat ta lista. Utwór numer 15 to srebro. <clears throat> Dlatego mamy oczywiście wiele innych jeszcze uzupełniających terapii, jak witaminy na przykład, ale no tutaj oczywiście musimy być no, pod stroną właśnie badań naukowych, co zostało naukowo udowodnione. Akurat ta lista jest podana przez naukowca dr Barbara Herr i tę listę oczywiście tych mikro, makroelementów zdecydowałem się właśnie tutaj użyć. Utwór numer 16 to platyna i utwór numer 17 to krzem, który zamyka całą listę. I wahadło substancją krzem. Oczywiście całą terapię kończymy zestawem Energia 2, żeby wyciszyć, uspokoić, zharmonizować całe pole energii.